Siemanko, taki króciutki filmik o fuksji. Nie wiem, czy źle <laughs> nie wypowiem. Au, autumnale. Coś, coś takiego ja tam źle opisałem. A no tak jak macie w opisie filmu, czym to się wyróżnia? Kwiaty ma, wróć, nie kwiaty, tylko liście ma dwubarwne. Ciekawe, jak to z czasem będzie rosło, ale podejrzyjcie sobie w Google. Jest grafika bez problemu. I ciekawi mnie to, jak to będzie wyglądać za jakiś miesiąc, dwa. Dlatego to nagrywam, żeby z czasem pokazać, jaki będzie przyrost. Oczywiście ziemia, teraz ziemia poszła nie z dziadem, ale podobna. Z nawozem start. Jest jakieś doniczce dwa litry. No i ciekawe, jak to będzie rosło. Jeszcze takiej fuksji to ja nie widziałem, szczerze. Ja tam nie jestem jakiś tam kwiatowy, ale żona się ucieszy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Oczywiście podlewać będę, jak przeschnie mocniej ziemia. Fuksja spokojnie to znosi. Kwitnie pod kolor, tak jak ten listek. No wiadomo, na razie jeszcze nie kwitnie, bo to jest gałązka ukorzeniona. Ale kwestia czasu i zobaczymy, jak to sobie poradzi u mnie. Uda się tryb makro, czy tak nie za bardzo? No coś tam, coś tam, coś tam wychodzi. Dobra, tak więc czekamy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Dam znać za jakiś czas. Do następnego razu.